Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, przejeżdżamy przez las znowu w dzielnicy Büyükhasbahçe. Jest pięknie, pięknie pachnie sosna. Piękne, krystalicznie czyste morze w oddali i jedziemy do pracy. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, tylko zobaczymy, czy nas tutaj coś nie zmiecie z drogi. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o wynajmie kwater w Alanyi. Wygląda to w ten sposób, że jest dosyć duża baza wynajmów. Oczywiście ta baza w zależności od standardu myślę, że zadowoli wszystkie potrzeby, dlatego że są mieszkania takie normalne, normalne mieszkania, powiedzmy trzy gwiazdki, tak bym to nazwała. I jest też bardzo wysoki standard mieszkania, które myślę, że spokojnie pięciogwiazdkowe hotele nie mogą się uchwalić, że mają lepiej. Więc mamy dosyć duży wybór mieszkań. U mnie na stronie internetowej znajdziecie mieszkania dwu, trzy, czteropokojowe, znajdziecie też wille na wynajem. Jeżeli chodzi o ceny wynajmu, to generalnie te ceny zaczynają się tak od trzydziestu pięciu euro za dobę w przypadku mieszkań dwupokojowych, tam gdzie możecie zakwaterować cztery osoby maksymalnie. W przypadku mieszkań em, trzypokojowych, gdzie możecie zakwaterować e, sześć osób, e, to będzie cena pięćdziesiąt euro, czterdzieści pięć pięćdziesiąt euro w zależności od lokalizacji, właśnie od standardu za dobę. No i tak jakby czym dłuższy okres pobytu, tym macie troszeczkę niższą cenę. To znaczy w sumie od jednego do czternastu dni kwota będzie za dniówkę taka sama, natomiast już powyżej czternastego dnia, czyli pełne trzy tygodnie, pełne cztery tygodnie będą tańsze, trzy tygodnie około pięć procent, a cztery tygodnie około dziesięć procent tańsze. Więc no, krótko mówiąc, zawsze się opłaca wziąć na dłuższy termin. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Mieszkania mamy w różnych dzielnicach i w ścisłym centrum, przy plaży Kleopatry. Tam akurat mam mieszkanie na czwartym piętrze, słuchajcie, w, mieszka- w budynku bez windy. Stary budynek, bo stary, ale mieszkanie czyste, zadbane, odświeżone i, i dużo ludzi gdzieś tam przedkłada lokalizację nad standard w tym momencie. Mam też mieszkania ym, trzypokojowe w tej samej lokalizacji. Różnica cenowa jest taka, że na przykład to właśnie mieszkanie w starym budynku, bez windy, gdzie trzeba jednak na to y, ostatnie piętro wspiąć się po schodkach, y, tam będzie za dzień y, powiedzmy trzydzieści pięć euro za dobę. Natomiast zaraz w sąsiedztwie po drugiej stronie mam mieszkanie trzypokojowe, y, gdzie y, trzeba zapłacić siedemdziesiąt euro, aczkolwiek no weźcie pod uwagę, że gdy podzielicie to sobie na ilość osób i porównacie z ceną w hotelu, to w dalszym ciągu wychodzicie na plus. Natomiast dlaczego w ogóle dzisiaj o wynajmie? Nie tylko dlatego, że gdzieś tam będą zaraz otwierali granice, przeloty, bo granica lądowa, jak wiecie, od czwartego czerwca przez Europę została otwarta. Dzisiaj będę dopytywała szczegółów. Został opublikowany artykuł na ten temat u nas na stronie na Facebooku i na Instagramie w języku angielskim. Tam jest taka krótka, krótkie tłumaczenie na język polski. W każdym bądź razie, jak już dopytam szczegółów, to Wam dam znać, jak to wygląda. W każdym bądź razie <clears throat> mówię też o wynajmie mieszkań z tego względu, że jakby nie było w tej dobie, gdy no, wirus sprawił, że dużo ludzi jednak zwraca uwagę na szczególną jakby sterylność miejsca, w którym są i z tego względu rezygnują z hoteli, no to nasze mieszkania są czyszczone naprawdę w taki sposób, że no, no mucha nie siada, słuchajcie, jest naprawdę czyściutko. Nasze panie sprzątaczki, oprócz tego, że robią generalnie dokładny porządek, oprócz tego robimy dezynfekcję klimatyzatorów, więc generalnie mieszkanie jest sprzątane dokładnie i dezynfekowane. Także możecie się czuć w zupełności bezpiecznie. Robimy to na dzień przed Waszym przyjazdem i to samo jest po Waszym wyjeździe. Mieszkanie znowu jest dokładnie sprzątane i dezynfekowane. Także pod tym kątem, gdzie obłożenie jakby mieszkań w danych osiedlach mieszkaniowych jest jednak niskie, dlatego że sporo z tych osiedli to są osiedla, gdzie normalnie mieszkania wykupili cudzoziemcy. No a teraz w dobie wirusa wiadomo, że sporo ludzi nie przyjeżdża, w związku z tym macie komfort, na basenie spokój, cisza, żadnych, żadnego tłoku, żadnego bicia się o leżaki, w ogrodzie cisza, spokój, więc myślę, że ten, kto nie chce zrezygnować z wakacji w tym roku, z wyjazdu do Turcji, niech rozważy właśnie wynajem mieszkania i pod kątem, tak jak mówię, swobody, gdzie chyba nie ma co porównywać w ogóle swobody w mieszkaniu, gdzie jesz co chcesz, o której chcesz, gotujesz co chcesz, chcesz to nie gotujesz, idziesz do knajpy. Jedzenie, umówmy się, naprawdę jest w Turcji tanie, zwłaszcza teraz przy tym wskaźniku, przy tej różnicy pomiędzy złotówką a lirą turecką. Więc przeanalizujcie temat i myślę, że będzie jedna decyzja. Wakacje w Turcji w tym roku. Do usłyszenia, pozdrawiam.